Yep. Yep. Masz. Yep. Aj, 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 aj. Nie no, ile można tu stać? Już chyba z piętnaście minut tutaj stoję. A pomocy nie ma. Ratunku! Pomocy! Dlaczego ja wołam do słońca? Chyba coś ze mną nie tak. Mm, kurczę, tam zejść da... Jeszcze boli mnie ta noga od tego skoku z wieży. Hmm. No zobaczmy, tu jest jakaś ścieżka. Może tędy się gdzieś tu stanie... Przejdziemy, przejdziemy, przejdziemy. Nie, nie przejdziemy. Mm. Ej, chyba tędy musimy spróbować zejść. I, chwila. Podejdźmy do krawędzi. A! Ampera. O, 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 może się udać, może się udać. I podejdźmy, podejdźmy. O, o dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. I teraz jeszcze... Opa! Mm, tak, mówcie mi, zdobywca gór. <laughs> Idziemy dalej. Mam nadzieję, że nikogo nie spotkam. Inaczej, mam nadzieję, że nikogo złego nie spotkam. To by nie było fajne. Mm-hmm, mm-hmm. Krew, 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 krew. Mm. Tam mamy jakiegoś żbikowatego. Cholera wie, co to jest. Może nie będziemy go zaczepiać. Idziemy dalej. No, że też tu żadnej drogi nie zrobili. Mm. Co za... Och. Dobra, idziemy, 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 idziemy. Powoli, powoli, powoli. Z takiej strumizny można sobie spaść, kostkę skręcić i co wtedy? Żadna strzała w kolano nie pomoże. Hmm, jaki piękny widok. Hmm, tak, usiąść, zrelaksować się. O Jezu, mrowisko! A! A! O Jezu, bo mnie chodzą do cholerstwa. I hop. O, tak, dobra. Nie ma tych mrówek. Mam nadzieję, że ten złoty pazur... O Jezu! A, uciekamy! Kot, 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 goni nas! A!
Gdzie jest ten kot? Gdzie jest ten kot? A, jest tu na dole! A! Uciekamy, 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 uciekamy. Udało się uciec. Ale tam w wodzie chyba coś widziałem. Spróbujmy dojść. Tylko rozglądajmy się, nie ma nigdzie. Kici, kici, uciekaj. Kici, kici, nie macie tu. Tam były jakieś zalane ruiny. A zalane ruiny w kodeksie życiowym Roftlara to jest łatwy skarb. Dobra, no to idziemy. Tak, tutaj gdzieś było. Swoją drogą, głowa już mi trochę nie boli. Za to boli mnie wszystko inne. Ileż można chodzić? Tak, tu jest ten pień. Gdzieś przy tym pniu te ruiny były. No to próbujemy. No, a, tu jest płytko. Nogę sobie rozwaliłem. Znowu. Może to tam były te ruiny? Ech, ech, a, tak, tutaj są te ruiny. No to próbujemy. No, za dużo tam nie było, trochę kilka monet. Starczy na jeszcze dwa piwa. Dobra, no mistrzem to w nurkowaniu ja nie będę. Eee, w każdym razie idziemy nadal. Uff, idziemy nadal. A, już wziąć oddech. Tu jest płytko, powinniśmy móc przejść. Dobra, dobra, spokojnie. O, dobrze, jest płytko. Jest płytko. Oj!
Namykałem się tej wody. Jakiś most tu powinien zrobić, a nie. Idziemy po nasz środek na kasa. Ech, nie wiem, czy gra była warta świeczki. I znów mnie głowa boli od tego nurkowania. E, tak. E, no na Bogu, chyba się zgubiłem. Zaraz. Mm. Słońce, słońce jest tam, czyli tam jest, tam jest drzewo. Nie, wschód. Nie. W ogóle, gdzie ja mam iść? Gdzie jest to miasto? Miasteczko. Zabudowania. E, tu są jakieś ruiny. Czy to nie te ruiny, do których wchodziłem? Hmm, jeżeli one są tutaj... A, zaraz, zaraz, zaraz. Coś tu było, coś tu było, coś mi mówił, że jeżeli drzewo porasta korę... Nie, kora jest... Nie, kwiatki rosną pod drzewem, jeżeli jest ono... A, mogłem bardziej słuchać dziadka, kiedy mówił mi, jak przetrwać w lesie. E... O, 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 jakiś domek. Może tutaj zapytajmy. Może tu będzie wiedzieć, jak się dostać. O, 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 jest. Jakaś kobieta. Dobrze. Dobrze. Kobieto.
I'm just a poor old woman, dear. No need to trouble yourself with me.
E, tak, dobrze. Ja też nie jestem zbyt bogaty, ale gdzie, jak dostać do, się do Riverwood? Hej! Ej!
It's tough just scraping by out here, but I make do.
No mówię! Jezu, taki duży las, jak musiałem akurat trafić na głuchą kobietę. W ogóle rzekę zgubiłem. Rzeka, taś, taś, gdzie jesteś? Gdzie jesteś, rzeka, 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 ratunku! Rzeka, rzeka, gdzie jesteś, rzeka, rze... O, rzeka! Cześć, rze... A! Ty, podstępna rzeko! Ja cię szukam. Stęskniłem się za tobą. Za twoim nurtem, który omal mnie nie utopił, a ty mi tak się odpłacasz? Jak możesz? A tfu, a pluję na ciebie, a tfu, a tfu, a, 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 no, no, a, ratunku, a! Schowam się tu, przeczekam, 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 płynę, uciekam.
Co to było? Kto to był? Dlaczego mnie bił? O co to w ogóle chodzi? Tam, gdzie musi być to miasto. Dobra, idziemy. O Jezu, ile jeszcze tam będę musiał iść? Przecież już nogi mi odpadają. W zasadzie to jestem pewien, że jak zaczynałem iść, to miałem trzy nogi, a już mam tylko dwie. Jest, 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 jest cywilizacja, człowiek, a jest, jest. Jest. Mam ten wasz cholerny kieł. Mam nadzieję, że ten, ten specyfik, który mi dasz na kaca, był tego wart, bo jak nie...
The sooner you find the claw, the sooner our lives can get back to normal.
Tak, tak, szybciej dostanę, wiem. Ja co mnie interesują wasze życia.
You and me, we're the only people around who aren't complete fools.
Dobra. Co? Nie interesuje mnie to. Dobra, próbujemy ten twój specyfik. A co? Dobra, gdzie... Dobra, odszedł korek. I, I wtedy ten idiota idzie do przodu. Ej, wracaj tu. Gdzie? Już nie chcesz? Dobra, to następne piwo. Jezu, ale ten specyfik był dobry. No nie tak dobry jak to piwo, ale i tak. No niesamowity. Tak, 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 pijemy, pijemy. Jezu, dlaczego mi nie powiedział, że tam takie drogie to piwo? Skąd ja mam wziąć czterysta sztuk złota? Co za... Co za... Co za... Co za śpiący jestem chyba.